Yy, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj yy, odcinek Wielkanocny, czyli opening jajek Kinder. Super jaja, tak, super, otwieramy jajka Kinder. No dobra, to jest odcinek Wielkanocny, wesołej Wielkanocy, dobra. Otwieram pierwsze jajo. Ten film będzie gdzieś trwał z minutę, z dwie. O nie, to tylko żółte coś. Tylko żółte, a ja chciałem pomarańczowe. Taka ciekawostka, jeśli jajko Kinder yy, nie trzęsie się w środku, że ten, to wtedy jest... O, co to za badziew jakiś? Co to za badziew? Jeśli jajko Kinder trzęsie się, nie trzęsie się w środku, to jest bardzo dobra zabawka. Jeśli się trzęsie, to jest źle, bo trafi na przykład to. Dobra, drugie jajo. Drugie jajo, tak. Świetne jajo drugie. Kurde. No i super. Nie ma pomarańczowego. Co to za badziew? O! Świetne! To samo z tej samej serii. Trzeba to ułożyć. Tak. Super układanie. O, tak wygląda zabawki. To, to gang świeżaków trzy kropka zero to jest gang świeżaków tam ileś. Um, super zabawki. Nie no, nie super zabawki. trzy na dziesięć rozpadną szybko. Ten. Polecam jajka Kinder tylko wtedy, kiedy mają pomarańczową skorupkę. Ale i tak wesołej Wielkanocy, cześć, do kiedyś tam.